Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia setnego filmu na tym kanale. Dzisiaj opowiem Wam o kilku rzeczach. O impedancji, reaktancji oraz obwodzie rezonansowym L C. Zacznijmy może od impedancji. Z pojęciem impedancja zapewne nieraz się spotkaliście. Chodzi tutaj oczywiście głównie o głośniki. Jak kupujecie głośnik, to zawsze ma on podaną jakąś swoją impedancję. Ten głośnik jest akurat sześcioomowy. I czym jest ta impedancja? Najprościej mówiąc, to jest taki jakby opór zależny od częstotliwości. Z prawa Ohma wiecie, że rezystancja to jest napięcie przez natężenie. No i impedancja to będzie właśnie napięcie podzielone przez natężenie. Tylko w zależności od częstotliwości ta impedancja będzie się zmieniać. Te sześć ohmów to jest impedancja głośnika podawana dla częstotliwości jednego kiloherca. Oczywiście dla przebiegu sinusoidalnego. Pamiętajcie, że impedancja głośnika to nie jest to samo, co rezystancja jego cewki. Bo zmierzmy na przykład rezystancję cewki tego głośnika. Same sondy mają tutaj w takim tanim mierniku, no powiedzmy jakieś pół ohma, a cewka ma jakieś pięć dziewięć minus pięć dziesiątych, jakieś pięć i cztery ohma. Czyli jak widzicie, to jest mniej niż te sześć ohmów podane na głośniku. Jeżeli kupiliście głośnik i myślicie, że producent was oszukał, no bo zmierzyliście sobie tutaj rezystancję, wyszła ona niższa niż impedancja podana tutaj, no to uspokoję was, nie zostaliście oszukani. To jest całkowicie normalne zjawisko. Zawsze ta rezystancja cewki głośnika będzie trochę niższa niż ta impedancja podana tutaj. A w jaki sposób ta impedancja zależy od częstotliwości? A no, im wyższa będzie częstotliwość, tym wyższa będzie impedancja. Jeżeli zbudowalibyście sobie taki prosty układ, czyli jakiś rezystor, a tutaj za rezystorem jakiś głośniczek, no i zasilili to z jakiegoś generatora sinusoidalnego o regulowanej częstotliwości, no to zobaczylibyście, że im bardziej będziecie zwiększać częstotliwość, tym mniejszy będzie spadek napięcia na tym rezystorze, no ponieważ impedancja głośnika będzie rosła i będzie on pobierał coraz to mniejszy prąd. Przez to na rezystorze będzie się odkładało coraz to niższe napięcie. Z powodu tego zjawiska we wzmacniaczach zazwyczaj daje się tutaj jeszcze jakieś obciążenie, które zaczyna ten wzmacniacz obciążać dopiero przy wyższych częstotliwościach. Wygląda to mniej więcej tak. Mamy jakiś głośnik, Tutaj jakiś sygnał sinusoidalny, a tutaj jest rezystor szeregowo z kondensatorem. Co się będzie działo w takim układzie? Jak częstotliwość jest niska, no to tutaj płynie bardzo mały prąd, ponieważ reaktancja kondensatora jest bardzo duża. Oczywiście o reaktancji także za chwilę Wam w dzisiejszym odcinku powiem. Jak częstotliwość się zwiększa, no to głośnik z kolei zaczyna pobierać coraz to mniejszy prąd, ponieważ rośnie jego impedancja, a ten układ zaczyna pobierać coraz większy prąd, ponieważ maleje reaktancja kondensatora. No i po prostu coraz większy prąd nam sobie tutaj płynie. Dzięki czemu wzmacniacz cały czas jest mniej więcej tak samo obciążony. Oczywiście przy odpowiednim doborze elementów w takim układzie. Reaktancja jest czymś bardzo podobnym do impedancji. To także jest opór zależny od częstotliwości. Jak mamy jakiś kondensator i podajemy na niego jakieś napięcie sinusoidalne na początku o niskiej częstotliwości, no to ma on bardzo dużą reaktancję. No i jak dodamy tu jeszcze jakiś rezystor, no to ten kondensator nam bardzo mało tego przebiegu sinusoidalnego będzie przepuszczał. On się będzie zachowywał jak rezystor o bardzo dużej rezystancji, no i to będzie działać po prostu jako dzielnik napięcia. Jak zwiększamy częstotliwość, no to ta reaktancja maleje, czyli można powiedzieć maleje rezystancja, opór tego kondensatora, oczywiście zależny od częstotliwości, no i przechodzi tu więcej tego przebiegu sinusoidalnego. Taki układ stosuje się w różnych filtrach. To jest akurat filtr górnoprzepustowy. Filtr dolnoprzepustowy będzie wyglądał podobnie, po prostu kondensator będzie zamieniony miejscami z rezystorem. Filtr dolnoprzepustowy wygląda o tak. Tutaj mamy wyjście tego filtra. Tutaj jest jego wejście. No i jak tutaj częstotliwość jest mała, no to dużo przebiegu sinusoidalnego przechodzi nam na wyjście, bo kondensator ma bardzo dużą reaktancję. Jak częstotliwość rośnie, to ta reaktancja kondensatora maleje. No i on tak jakby zbija nam tutaj napięcie wyjściowe, bardziej obciążając ten rezystor.
Można wyliczyć reaktancję kondensatora przy danej częstotliwości. Wystarczy zastosować stosunkowo prosty wzór. Wygląda ono tak. To jest jeden dzielone przez dwa pi F C, gdzie F to jest częstotliwość, a C to jest pojemność kondensatora. Reaktancję oznacza się literą X, to jest reaktancja dla kondensatora, czyli reaktancja pojemnościowa, będzie to X C. Dzięki temu wzorowi możemy sobie wyliczyć na przykład, jaki tutaj trzeba by dać kondensator. Jeżeli tutaj damy rezystor jeden kilo ohm, tutaj mamy przebieg na przykład jeden kiloherc, przebieg sinusoidalny o amplitudzie jednego wolta, no i chcemy, żeby tutaj na wyjściu była amplituda pół wolta. Z tego wzoru można ten kondensator sobie wyliczyć. Dlaczego cały czas mówię o tym przebiegu sinusoidalnym? Czy nie dałoby się tutaj dać na przykład sygnału prostokątnego czy piłokształtnego? Ano wtedy nie będzie to działać tak, jak powinno. Ponieważ wzór na prąd kondensatora, na prąd, jaki kondensator będzie pobierał, wygląda tak. To jest napięcie, zmiana napięcia razy pojemność dzielone przez czas, w jakim ta zmiana zaszła. To jaki prąd w takim razie będzie pobierał nasz kondensator? W tym układzie na przykład, jeżeli potraktujemy tutaj wejście sygnałem prostokątnym. Dla idealnego sygnału prostokątnego, który oczywiście w rzeczywistości nie ma prawa istnieć, czas narastania tutaj jest nieskończenie mały, co oznacza, że w nieskończenie krótkim czasie to napięcie, powiedzmy z zera voltów, rośnie załóżmy do pięciu voltów. Czyli jak tutaj byśmy podstawili sobie pięć, tutaj jakąś pojemność i podzielili to przez nieskończenie krótki czas, no to teoretycznie otrzymalibyśmy nieskończenie duży prąd. Właśnie dlatego taki układ działa prawidłowo tylko przy przebiegu sinusoidalnym. Przy przebiegu prostokątnym będzie to wyglądało mniej więcej tak. Tutaj napięcie wzrosło z zera voltów powiedzmy do tych pięciu voltów, a później kondensator zaczął nam się ładować przez ten rezystor. Jeżeli by tutaj cały czas podawać sygnał prostokątny, no to na wyjściu otrzymamy coś takiego. Ten układ tak naprawdę nazywa się układem całkującym, no a ten nazywa się układem różniczkującym. Te pojęcia pewnie kojarzą Wam się z matematyką. Dzisiaj oczywiście nie będę Wam opowiadał, na czym polega całkowanie czy różniczkowanie takim układem, ponieważ sam nie do końca to kumam. Polecam Wam obejrzeć dwa filmy na ten temat na kanale R S Elektronika.
Zapytacie się pewnie, jaka jest różnica pomiędzy reaktancją a impedancją? Ponieważ zarówno impedancja, jak i reaktancja to jest opór zależny od częstotliwości. Ale jest jedna różnica. Otóż impedancja kondensatora, można mówić zarówno o impedancji cewki, jak i kondensatora. Wzór na tą impedancję kondensatora wygląda tak. Impedancja oznacza się literą Z. No i Z to jest pierwiastek z R kwadrat plus X C kwadrat. Czym jest R? R to jest I S R kondensatora, czyli ta jego rezystancja szeregowa. Kondensator idealny nie istnieje. A kondensator rzeczywisty, czyli taki jak stosujecie w różnych układach, tak naprawdę składa się z rezystora, cewki, no i samego kondensatora połączonych szeregowo. Tak w rzeczywistości zachowuje się kondensator. No a ten wzór na impedancję uwzględnia zarówno reaktancję, jak i tą rezystancję szeregową. Jeszcze można by tu określić indukcyjność samego kondensatora, czyli I S L, Equivalent Series Inductance. Tak, jest taki parametr, ale o nim mówi się bardzo rzadko, ponieważ ta indukcyjność jest zazwyczaj minimalna. Z powodu tej indukcyjności, no i oczywiście tej rezystancji, ten wzór nie zawsze, wynik z tego wzoru nie zawsze będzie zgodny z prawdą, bo jak potraktujemy nasz kondensator bardzo dużą częstotliwością, to z tego wzoru wychodziłoby, że ta reaktancja będzie bliska zeru. No, rezystancję szeregową, jak mamy jakiś dobry kondensator, to można pominąć, bo ona jest rzędu miliomów. Czyli z tego wzoru wychodziłoby, że impedancja także będzie bliska zeru, no bo oba tutaj, obie zmienne mamy bliskie zeru. Ale tak nie będzie, no bo mamy tutaj cewkę. A cewka, im wyższa jest częstotliwość, tym wyższa jest reaktancja tej cewki. No i przez to wykres impedancji dla takiego kondensatora w zależności od częstotliwości w uproszczeniu będzie wyglądał tak. Tutaj mamy impedancję, no a tu częstotliwość. Na początek jak częstotliwość rośnie, to ta impedancja maleje. Ona oczywiście będzie malała dużo bardziej niż ja tutaj narysowałem, no bo powiedzmy ta skala tutaj to nie jest skala liniowa, tylko skala wykładnicza.
No a pod koniec, jak już dochodzimy do tej bardzo wysokiej częstotliwości, no to ta impedancja znowu zaczyna wzrastać. Z powodu tego, że mamy tutaj cewkę. No i ta cewka w coraz większym stopniu zaczyna wpływać na impedancję całego kondensatora. W przypadku cewek ten wzór na impedancję jest już bardziej skomplikowany, ponieważ trzeba uwzględnić takie parametry jak na przykład dobroć cewki. Ale tym dzisiaj zajmować się nie będziemy. Przechodzimy do trzeciej części filmu, czyli do układu rezonansowego L C. Zastanówmy się, co się stanie, jeżeli połączymy kondensator równolegle z jakąś cewką. Teraz jeżeli podamy tutaj jakieś napięcie na chwilę i je odłączymy, no to kondensator się naładuje. No i ta energia z kondensatora przepłynie sobie do cewki. Przez chwilę będzie prąd płynął przez cewkę. Później kondensator się rozładuje. Cewka będzie chciała podtrzymać przepływ prądu, przez co zmieni się polaryzacja. No i cewka teraz naładuje nam kondensator w odwrotnej polaryzacji. Kondensator naładowany w odwrotnej polaryzacji znowu przekaże tą swoją energię do cewki. Przez cewkę będzie przez chwilę płynął prąd. Jak się kondensator rozładuje, to cewka będzie próbowała dalej podtrzymać przepływ prądu, czyli zmieni się na niej polaryzacja. No i znowu naładuje nam kondensator. No i tak będzie się działo teoretycznie w kółko. Gdyby nie różne straty w układzie. Tak jak mówiłem, nie istnieje kondensator idealny i ten kondensator składa się no głównie z kondensatora, ale jeszcze z rezystora i cewki, połączonych z tym kondensatorem szeregowo. Wzór na częstotliwość rezonansową takiego układu będzie podobny jak na reaktancję kondensatora, to będzie jeden przez dwa pi pierwiastek z L C, gdzie L to jest indukcyjność cewki, a C to jest pojemność kondensatora. I gdzie może się taki układ przydać? Stosuje się go wszędzie tam, gdzie potrzeba przesłać informację drogą radiową. Dlaczego? Ponieważ do wzbudzenia takiego, takiego układu na częstotliwości rezonansowej, żeby on zaczął sobie rezonować, potrzeba dużo mniej energii, niż żeby go wzbudzić na innej częstotliwości, nie będącej częstotliwością rezonansową. Weźmy na przykład taką pluskwę, którą budowaliśmy w jednym z moich pierwszych filmów. Tutaj także mamy układ rezonansowy, cewkę, kondensator i taki trymer.
Dzięki temu układowi ta pluskwa po pierwsze w ogóle działa, a po drugie, nawet jak pobiera te dziesięć miliwatów z baterii, to może przesłać ten dźwięk tutaj z mikrofonu drogą radiową nawet na odległość dwustu metrów na otwartej przestrzeni. Dzięki temu, że mamy tutaj trymer, możemy sobie zmieniać tą częstotliwość rezonansową naszego układu, co pozwala nam na zmianę częstotliwości nadawczej. Z kolei w odbiornikach radiowych, dzięki takiemu układowi, można ustawić radio na odbiór konkretnych częstotliwości. No bo taki układ będzie dużo łatwiej wzbudzić na częstotliwości rezonansowej niż na innych częstotliwościach. Pozwólcie, że Wam to zaprezentuję. Tutaj mam jedną cewkę. Odpiąłem ten kondensator, bo to był wcześniej układ rezonansowy. Pokażę Wam, co się będzie działo, jak to już nie będzie rezonować. Tutaj także mieliśmy układ rezonansowy, którego częstotliwość rezonansowa była taka sama jak częstotliwość rezonansowa tego układu. I tutaj także, jak widzicie, odpiąłem kondensator. Na wyjściu mamy taką dziesięciomilimetrową diodę L E D. Teraz jak będę tutaj podawał impulsy na cewkę, to jak widzicie, dioda praktycznie wcale nie świeci. Na kamerze tego nie widać, ale ona jakoś tam minimalnie błyska. Ale praktycznie wcale. Teraz jak podłączyłem tutaj kondensator, przylutowałem tą nóżkę, którą wtedy odlutowałem, to teraz patrzcie, co się będzie działo, jak będę tutaj podawał krótkie impulsy na cewkę. Teraz energia przenoszona tutaj do diody była na tyle duża, że tamta większa dioda mi się upaliła. Dlatego dałem tutaj taką niebieską przez rezystor. No i zobaczcie, jak zacznę podawać tutaj impulsy, to wyraźnie widać, że dioda dosyć jasno nam błyska. To właśnie dzięki temu, że mamy tutaj układ rezonansowy. Jak nadajnik, czyli tą cewkę, także zamienię w układ rezonansowy, to zdaje mi się, że ta dioda świeci teraz jeszcze minimalnie jaśniej. To właśnie dzięki układom rezonansowym jest możliwe przesyłanie różnych informacji czy energii na odległość. I to już wszystko na dziś. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.